Witam serdecznie na kanale Kolekcjonowanie Pasja i zapraszam na kolejny materiał. Dzisiaj w tym odcineczku postaram się coś znaleźć, jakiś fajny destrukcik, może jakąś monetkę, która warta będzie ogradowania. Będziemy szukać, a ja w międzyczasie mam troszeczkę do pogadania z Wami. W pierwszej kolejności może zaczniemy. Dziękuję za lajki, komentarze, za subiki. Wiadomo, że logarytmy YouTube'a to lubią. Chciałbym również polecić kanały, które, jak to się mówi w opisie pod filmem, są. Momencik. Dobra, wypadło. Które są w opisie pod filmem. Zapraszam również do ich zasubskrybowania, zostawienia komentarza. No i nie przedłużając, jedziemy z tematem. A w międzyczasie, szanowni widzowie, za tydzień filmiku nie będzie z powodu, gdyż jadę do Łodzi na giełdę na weekend. Także filmik będzie dopiero 24 listopada u mnie na kanale. 2010 rok. Widzę, że to jest zestaw tak zwany KMS, zestaw mieszany. Jest to 50 sztuk pięciogroszówek, który ostatnio mi wpadł w ręce dzięki osobom, które mają dostęp do takich rzeczy. No, podejrzewam, że jedynie co to tylko destrukt będzie do wyhaczenia, jak się znajdzie, bo jak to się mówi, szału nie ma. No na tą chwilę to z jedną monetkę może bym odłożył. Tak biorę po kolei, nie będę przebierał. Zobaczcie, jak widać ślady palców pod prawą łapą orła. Nie wiem, czy telefon to tak odda, ale ja w swoim telefonie widzę. To jest, uprzedzając komentarz tych osób, które będą pytać, po co numizmatykom, kolekcjonerom rękawiczki. No to już widzę, że Stan obiegowy. Nie jest to rolka bankowa. To są monety z rolek, które są szykowane na sklepy typu market i po prostu ktoś z życzliwości załatwił mi taką roleczkę pięciogroszóweczek. Ja jeszcze sobie je obejrzę pod mikroskopem. Szukam bardziej destruktów, bo w telefonie nie jest telefon w stanie wyhaczyć wszystkiego. Widzicie, jak ta moneta jest zalana? Kolejna monetka, rok 2007. Awers ładny, rewers pozostawia wiele do życzenia. Już nie mówię o takich monetach, gdzie na pierwszy rzut oka wartość takiej monety to jest jedynie nominał, nic ponadto. No i zawartość, jak to się mówi, kruszcu w monecie, czyli przed 2013 rokiem jeszcze te monety można by było sprzedać jako... Słowa mi kurczę brakuje. No ale nie wiem, czy to nie jest karalne, oddając monety na punkt skupu złomu. Może postaram się wybrać takie ładniejsze w pierwszej kolejności. Też nie chciałbym zanudzać Was długością tego filmiku. Chciałbym jeszcze raz polecić kanały, które polecam, są w opisie pod filmem. Sklepy S-Numizmatyka, sklep Michała nie tylko na Numimarkecie, jak również na Allegro. Michał, jeżeli oglądasz ten filmik, poprosiłbym ofertę od Ciebie na monety, które posiadasz do sprzedaży. To pohandlujemy coś. No powiem tak, no szału nie ma w tych monetach. Jak to się mówi, pewnej części ciała nie urwie.
Ale może coś de facto znajdzie się jeszcze pod mikroskopem godne uwagi. Tak jak wspomniałem, już monety stricte obiegowe. Tutaj coś jest na pierwszy rzut oka przytarty napis, ale to może być efekt obiegu, niekoniecznie destrukt. Ja sobie tą monetkę odłożę z boku. Dokładnie ją pod mikroskopem obejrzę. No, rozstrzał rocznikowy jest w monetach, ale tak jak mówię, są to monety szykowane w rolkach do kas marketowych. Także dużo się nie spodziewam po tych monetach. Aczkolwiek czasami można taki rarytas wyhaczyć. Ja ze swojej strony jeszcze raz chciałbym podziękować za komentarze pod moimi filmami, za lajki, dislajki. Wiadomo, że logarytmy YouTube'a karmione takimi rzeczami lepiej pozycjonują filmy. Zachęcam do zostawienia subika na moim kanale również. Jeszcze trochę tych monet zostało, a już 8 minut filmu. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że to tylko pięciogroszówki są w tym filmie. Ale taką roleczkę dorwałem. Chciałbym się z Wami podzielić tym tematem. Zdaję sobie sprawę, że może być fala komentarzy pod filmem, że o, tyle samo monet, takich samych, nic wartego, godnego uwagi. Proszę bardzo. Także widzicie sami, monety są jakie są. 5 groszy 91 rok. Ja się tej monetce przyjrzę bliżej, ale nie, wartość nominalna jedynie. Bo sami wiecie, że pierwsze roczniki trzeciej RP 90, 91, drugi są na portalach aukcyjnych w cenach niekiedy zaporowych, tak jak przypadkiem złotówka z 90, no ale i nie tylko.
Także jak wspomniałem na początku tego filmiku, dzisiaj taki przegadany. A po niektórych monetach lusterko fajnie chodzi. Może dałoby się coś wyhaczyć. Ciekawe, czy to jest uderzone, czy to jest od stempla. No zobaczymy. Też sobie odłożę ten egzemplarz. Tak. Przepraszam, bo trąciłem statyw. A muszę zmienić statyw sobie chyba, bo mam na takim ramieniu, jak się go delikatnie trąci, to zaraz się chwieje. Jeszcze trochę tych monetek jest. Ja tak gadam, gadam do Was, ale może ja od razu te takie już wizualnie gorsze od razu odłożę, żeby nie przedłużać. I jak wspomniałem, 15 wyjeżdżam, 16, 17 listopada na kanale u mnie filmiku nie będzie z powodu wyjazdu do Łodzi, gdzie jadę na zakupy na giełdę rzeczy dawnych i osobliwości, jak również spotkać się z przyjaciółmi. Będzie moment, żeby wymienić poglądy, porozmawiać, spotkać się, tak jak w tamtym roku. Pozdrawiam Cię, Marcin, serdecznie i mam nadzieję, że dojedziesz w tym roku tak samo jak i w tamtym. Jak fajnie lustereczko bije. 2015 rok. Ale widać, że ta moneta jest też taka, tak jakby nosiła ślady palców. Ta już jest z felerem, ta też z felerem, ta też z felerem. Coraz mniej tych monetek się robi.
Proszę bardzo, palce. Linie papilarne widać jak na dłoni. Rok 2020, świeża niby moneta. Ale monety są teraz bite z takiego materiału, jakie są. Wiadomo, że każdy szuka oszczędności, ale te starsze monety są w dużo lepszych stanach zachowania, jak te nowe teraz co wychodzą. Nie da się tego ukryć. W następnym filmiku będę chciał przedstawić Wam ostatni mój zakup monety 5-złotowej z serii Odkryj Polskę, która wyszła, premierę miała 2 czy 3 dni temu. To jest 5 zł. Jak sami widzicie po monetach, tak na dobrą sprawę, no mówię, nie byłoby tutaj z czego wybrać do kolekcji. Już nie mówiąc w ogóle o takich rzeczach jak grading tych monet. Chociaż tak szczerze powiedziawszy, są zwolennicy, przeciwnicy gradingu. Ja de facto wolę, jak to się mówi, obcować z monetą bezpośrednio, podtrzymać w ręku, obejrzeć, schować do holderka. Po jakimś czasie ewentualnie holderek też można rozerwać, przełożyć monety do nowego. A jak wspominam o holderkach, zapraszam do sklepu snumizmatyka.pl, gdzie można się w takie holderki zaopatrzyć, nie tylko klasery, literaturę. Pozdrawiam Łukasz też serdecznie. Mam nadzieję, że również się w Łodzi spotkamy. To już nie nadaje do prezentacji. Zresztą już chyba zostały ostatnie sztuki takie gorszego sortu. No i sami widzicie, na 50 sztuk monet odłożyłem raptem 4 do głębszego obejrzenia pod mikroskopem, którego przy zakupie pomógł mi Marcin. Pozdrawiam Cię jeszcze raz serdecznie, przyjacielu.
No i dzisiaj taki odcineczek luźny, pogadany troszeczkę. Nie wiem, czy się Wam będzie podobał, czy nie. Ja zawsze czekam na reakcję komentarzy pod filmem, łapkami, czy w górę, czy w dół. Bo to tak jak wspominałem wcześniej, karmi logarytmy YouTube'a. My powoli się zbliżamy do końca. Zostały nam 4 monetki jeszcze. Proszę bardzo, takie ładne plamy. Ale to wynika z materiału użytego do bicia monet. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Jak nigdy udało mi się nagrać ponad 16 minut filmu. Zapraszam na kolejne moje materiały, gdzie będę pokazywał zakupy, monety ze swojej kolekcji, de facto banknoty, bo też posiadam. Jadę również do Łodzi też na zakupy. Może coś ciekawego uda się wyhaczyć. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie moich filmików, za komentarze. Zapraszam na kolejne moje produkcje. Dziękuję. Do następnego. Cześć.